Ja najbardziej lubię labirynty i lubię labirynty pana Jabłuszka. Są w Polsce i bardzo lubię je. Ale nie często za nimi chodzę, bo lubię je też odkrywać i lubię też, kiedy, kiedy w Polsce jest cała radość.
Ulubione miejsce jest zalew. Tam są huśtawki i piaskownica i jeszcze um, często tam jeżdżam. Czasami jeżdżę z mamą, z Filipem i z tatą.
Najlepsze moje miejsce to jest basen.
Moje ulubione miejsce to Stadion Unii.
Przedszkole? Moje ulubione miejsce to zalew. Woda, zjeżdżalnie wodne. Często tam chodzę, jeżeli mama albo babcia, albo dziadek przyjeżdżają. Lubię Rabę Mazowiecką.
Mm, siłownia.
Las. Czasami z babcią i czasami z dziadkiem. Czasami jak jechałam samochodem, to widziałam salmy. Najbardziej moim ulubionym miejscem jest plac zabaw. Plac zabaw obok mojej babci. Fajne jest tak, że tam czasami spotkam, spotkam się z moim ulubionym kolegą. Spotkam się z kolegami i koleżankami. Poznaję nowych przyjaciół.
Moje ulubione miejsce to sala zabaw, traktor z sankami.
Miejsce jest przedszkole. Park. No, się bawię, jest tam plac zabaw. Na placu zabaw to są huśtawki i, i te pajęczyny.
Najlepsze miejsce to jest basen. Moim ulubionym miejscem jest zalew. Nad tym zalewem lubię jeździć na rolkach z siostrą, z Zuzią i z Alą.
I najbardziej Mała Italia. To jest taka lodziarnia. Guma balonowa i słony karmel.
Moje najulubieńsze
Miejsce to jest sklep Bubble Tea. Kulki wymieszane z sokiem truskawkowym.